Siema, siema, toomajRC. Zanim pojeżdżę sobie tą Pumą, to jest C E N Racing Puma i pojeżdżę sobie tutaj w parku na, na asfalcie, w warunkach takiego, no, mokrego asfaltu. On będzie sobie pewnie dzisiaj w ciągu dnia przesychał. Także chętnie sprawdzę i w jednych, i w drugich warunkach ten sprzęcik. No to powiem Wam kilka słów tego, co najbardziej mi przychodzi tutaj na myśl, żeby Wam troszeczkę bliżej ten model zaprezentować. Już to w jednym z materiałów takich bardzo szybko zrobiłem, ale wiem, że ten akurat model, ja to doskonale rozumiem, cieszy się Waszym bardzo dużym zainteresowaniem. Wiem też, że <laughs> głównym powodem jest to, jak to po prostu, jak ten, jak ta fura po prostu wygląda. Jest to firma C E N Racing Rally. Na tyle, można powiedzieć, egzotyczny w naszych warunkach, że on nie jest dostępny u nas u żadnego dystrybutora w Polsce. Trzeba go sobie zakupić na przykład najbliżej z Niemiec. Pierwszy sklep, który przychodzi mi na myśl, to jest na przykład R C Fox D E. I tam takiego R T R-a można sobie zakupić. R T R-a, czyli taki gotowy do jazdy z inną aparaturą niż ja jeżdżę, bez tego pakietu fajnego oświetlenia. Dziś tego oświetlenia nie będziemy prezentować, no jest bardzo jasno, więc pewnie gdzieś tam ten, jak zapalę, to będzie widać, szczególnie ten, ten przedni tutaj na masce, to, to, to oświetlenie takie, powiedzmy takie imitujące te halogeny w rajdowych samochodach. Natomiast mam inne filmy i na pewno jeszcze pojawią się takie wieczorowe, nocne jazdy, z, gdzie będzie można dobrze się przyjrzeć temu oświetleniu. Od razu powiem, żeby nie zapomnieć, bo to oświetlenie bardzo przyciąga Waszą uwagę i pytacie o to oświetlenie. Ono jest wykonane indywidualnie, nie jest elementem zestawu. Jest wykonane przez Roberta Zacha. Jak chcecie skontaktować się z nim, to wejdźcie sobie na grupę R C Koledzy, napiszcie, sprawdźcie, znajdźcie go lub też na jego fanpage'a. Wydaje mi się, że to jest Zach dwadzieścia trzy, taki fanpage, ale jeżeli się mylę, to sprawdzę to i napiszę w opisie filmu po prostu. Specjalizuje się po prostu, ten kolega specjalizuje się w wykonywaniu takich indywidualnych pakietów oświetleniowych. Bardzo fajne sterowanie jednym przyciskiem, za pomocą różnych sekwencji jest tym, tym oświetleniem. No i to może tyle, jeżeli chodzi na ten materiał o oświetlenie. Zajmijmy się samym modelem. Jest to model w skali, no właśnie, w skali, ja myślałem, że to jest jeden do dziesięciu, a potem koledzy mnie skorygowali, że jest chyba jeden do ośmiu. Ja bym powiedział, że jest jeden do dziewięciu. <laughs> Taki, taki Rally, yy, fajny, fajny wymiar, kompaktowy na tyle, że, że można go po prostu gdzieś tam ze sobą zabrać, wozić gdzieś w bagażniku, odpalić sobie, pojeździć. Na tyle kompaktowy, że na dwa S już jedzie, na trzy S już śmiga. Nie za ciężki, nie za lekki, bardzo fajny do, do zabawy, troszeczkę do jakichś tam wygłupów. No, lubię te gabaryty tego typu, tego typu modeli.
Napęd na cztery koła, dwa dyferencjały, przedni i tylny, zero w tym to jest charakterystyczne i to jest ciekawe, zero jakiegokolwiek sprzęgła, zero spula. Znaczy właściwie, przepraszam, nie zero spula, tylko właśnie można powiedzieć, że taki, taki spul po środku, czy właściwie no nie ma tu dyferencjału, także jest, jest po prostu na sztywno połączona przednia oś z tylną osią, a z tyłu nie ma slipper clutcha, nie ma żadnego sprzęgła, nic. Jest przełożenie takie jeden do jeden z silnika. Co przy tej wadze, przy tym, przy tej aplikacji, przy tym zastosowaniu, ja się tego nie obawiam. Nie sądzę, żeby były. Też jeszcze jak się z głową używa, yy, używa model, to ja nie myślę, że to powinien być jakiś problem. Mogę to porównać do zawodniczych modeli, powiedzmy, yy, na dywanie jeżdżących w stoku, gdzie dwa W D modele jeżdżące na, na trzynaście i pół zwoja na dużej przyczepności wymienia się tam slipper clutcha i po prostu zakłada takie przełożenie tego, tych, tych zębatek, może przełożenie to jest złe słowo, ale takie przeniesienie napędu bez żadnego uślizgu, tylko po prostu moc silnika jest bezpośrednio przenoszona na zębatkę odbiorczą. Jedna rzecz, mniej do zastanawiania się, do dbania, do, do, do eksploatacji, także fajnie. Tak samo brak centralnego dyfra, nie uważam, że jest to minus, uważam, dla mnie jest to plus. On-roadowe fury często <clears throat> nie mają centralnego dyfra, albo się go zalewa bardzo gęsto, albo wręcz blokuje, także, a ja zamierzam ten model używać w większości właśnie w tak o, na, na asfalcie, ewentualnie jakiś tam szutrze, w innych warunkach raczej nie, także mi to bardzo pasuje. I jest to mniej serwisu zawsze, zawsze jeden dyfer mniej do, do jakiegoś tam serwisu, do zaglądania. Wracając do samego sprzęciku, jeżeli chodzi o, o wygląd, no to dzisiaj takie ładne światło, fajna, myślę, prezentacja tego sprzętu. No ta buda już nie jest idealna, bo ostatnio jak tam trochę po, poupalałem w garażu, gdzieś tam wjechałem, pod spodem też gdzieś tam wjechałem sobie jakąś kałużę, przypadkowo błotko, to on już nie jest taka igła, ale to oczywiście jest do doprowadzenia. No, wygląd fantastyczny, prezentuje się naprawdę świetnie. Jeżeli chodzi o podwozie, bo nadwoziem już się zajęliśmy, podwozie jest takie w, po, po części aluminiowe, też mi się ta koncepcja podoba. Tak jak widzicie, ten środek tutaj, ten środkowy pas jest aluminiowy, a dodatkowe elementy, te tutaj boczne, następnie przedni zderzak, te mocowanie tylnego zderzaka to już jest kompozytowe, czyli tworzywo, wahacze oczywiście z tworzywa.
Ta baza y, najważniejsza jest z aluminium i wieże również są aluminiowe, jak za chwilę zobaczymy pod spodem. To jest fajne, ponieważ raz, że takie aluminiowe podwozie daje takie poczucie takiej, no takiej jakości, tak z tym się fajnie, z, z tym się fajnie pracuje, fajnie obcuje. Dwa, jest, jednak daje troszeczkę tej wagi, tej masy i ona jest no, najniżej jak się da. I to też jest coś, co jest fajne, że troszkę tej masy więcej jest niż to by było całe kompozytowe. Jak jesteśmy tutaj już na dole, to zobaczcie sobie, fajna sprawa, są tutaj takie, widzicie te puste otwory, one nie są, że śrubek brakuje, tylko tu można sobie troszeczkę na przykład tackę od pakietów przesuwać, żeby zmieniać sobie, trochę przesunąć środek ciężkości, suwając, jeżeli macie na tyle mały pakiet, że jest miejsce, żeby go suwać do przodu lub do tyłu, żeby inaczej rozmieścić masę, żeby model się trochę inaczej zachowywał. Bardzo fajna sprawa. Druga rzecz to coś, co nie jest tutaj seryjne, stokowe, a co widać tutaj spod spodu, to wszędzie widzicie te, te śrubki są z nierdzewki. Ten model akurat dotarł do mnie nie tak z półki, tylko od jednego z kolegów, z, no od, z, że tak powiem, znamy się, ko-, kojarzymy z, z różnych, z różnych grup. I on między innymi wymienił po prostu wszystkie, czy praktycznie wszystkie śrubki, które tutaj w tym modelu są na nierdzewki. <laughs> Fajny bajer, małe dotknięcie, a, a duża różnica i dosyć sporo roboty paradoksalnie, także bardzo fajnie, że tak już ten model do mnie dotarł. No i to customowe oświetlenie. Następną modyfikacją, jak już jestem przy tym, która, która jest tu zrobiona, a która no nie jest, nie przychodzi tak model seryjnie, to jest aluminiowy układ skrętu, tam pod spodem będzie go ciężko zobaczyć, no widać go, aluminiowy układ skrętu, ten seryjny z tworzywa, no wiadomo jak to z tworzywa, tam pojeździ daje, ale jest trochę gumowaty. Następnie ym, coś chciałem powiedzieć, już Wam mówię, następnie z modyfikacji takich, aha, modyfikacja, bo modyfikacja seryjna coś. Tutaj jest taki, taki wspornik, którego jeżeli by się wam zdarzyło, że nie ma, on powinien być dołączony do modelu jakby w zestawie. Seryjnie wyjściowo, jak model wypuścili, tego nie było. Jedyny problem, jaki zgłaszali użytkownicy z, z tym modelem, to było to, że w warunkach jazdy offroadowej pod, potrafiły ta, ta, ten tyłek tutaj tej budy się podwijać. Koła tu zahaczały i ta buda się tutaj tak nieładnie bardzo podwijała, że to wciągało tą budę. C E N Racing obserwuje, słucha, znalazł rozwiązanie, wypuścił taki dodatkowy element, bardzo fajnie, jakby systemowy, dokręca się to tu i temat jest rozwiązany. Także bardzo, Bardzo spoko. Byłem przy tych nieseryjnych tematach i chciałem to od razu omówić. Już Wam powiem, aha, jak jesteśmy przy skręcie, no to tak, nieoryginalne mam tutaj serwo. Powiem tak, oryginalne serwo to ścierwo jest takie tutaj, naprawdę nieładnie powiem, ale no naprawdę bardzo wolne i zdecydowanie będzie psuło wrażenia z jazdy, wa-, warto sobie wymienić. Akurat tu siedzi teraz niepotrzebnie takie silne, ale takie miałem pod ręką, trzydziestosześciokilowe J X EcoBoost. Można tutaj i ja chętniej bym tu wsadził takie dwadzieścia jeden kilogramów, które te serwa kosztują, są do ściągnięcia z AliExpress za około sto dwadzieścia, sto trzydzieści, może max do, do stu pięćdziesięciu złotych, w zależności jaką ofertę tam znajdziecie. I cieszą się dużym powodzeniem wśród użytkowników tych serw. Nie są opisywane jako wodoodporne, ale od Was też wiem, że uszczelki tam występują, są i upalacie je w wodzie, w błocie i to działa. A także to jest układ skrętu i serwo. Wymieniłem sobie na reglu na taki szybszy Ja Racing wentylatorek, żeby to fajnie tu dmuchało. Nie wymieniałem tego wentylatora na silniku, który jest seryjny, widać, że jest opisany C E N Racing i dmucha bardzo fajnie, muszę powiedzieć. Bardzo to tutaj dałem tego blinka aluminiowego, to jest Alza Racing, taka, taka przykrywka zabezpieczająca ten wentylator, to nie jest seryjne. A no tak po prostu to jest taki element raz, że estetyczny, fajny, dwa, że jednak chroni przed jakimiś, nie wiem, może jakiś patyczek, liść, coś tam wpaść, kamyczek powiedzmy, to, to jest większa, większe prawdopodobieństwo, że on gdzieś się odbije i nie wpadnie do wentylatora, nie zatrzyma go lub nie uszkodzi łopatek. Bardzo fajne, że to chłodzenie jest założone tu seryjnie. Silnik jest, ma płaską obudowę, nie ma użebrowania, więc bardzo dobrze przylega, taki wciśnięty po prostu jest ten tutaj ten radiatorek i na radiatorku od razu jest chłodzenie. Jak jesteśmy przy tym silniku, to tutaj jest bardzo fajna elektronika. Jakby ten pakiet tego modelu jest, im dłużej nim na niego zerkam, się bawię nim, tym bardziej mi się to podoba, ale to akurat spodobało mi się od samego początku. Tu jest po prostu Max dziesięć, to jest wersja Max dziesięć chyba S C T, sto, teraz nie, nie dojrzę chyba, ale wydaje mi się, że to jest stuamperowy, stuamperowy regiel Hobby Winga, nie żaden rebrand, tylko po prostu Hobby Wing. sto amper na taki model wystarczy w zupełności do tej, do tej aplikacji. Jeżeli chodzi o silnik, to jest bodajże trzy trzysta chyba K V albo te okolice, taka, taka prędkość i to jest fajne, optymalne kombo do tego modelu. Zobaczycie, widzieliście już, ale też zobaczycie, jak to jeździ. Zobaczymy też sobie, jak to, jaka jest prędkość maksymalna. Mierzyć nie mam czym na razie, może, może sobie zakupię jakiś moduł G P S, taki ten Bluetooth, zobaczymy.
Ale z tego, co jeździłem, to tu już, to już jedzie nieźle. Dalej można się bawić, oczywiście modyfikować, zastanawiać się, czy, czy, czy zwiększać zębatkę atakującą, czy, czy zmieniać kombo i tak dalej, i tak dalej, ale to już jest inna kwestia. Jak mówimy o, o elektronice, to czym ją napędzamy? Ja tutaj, i to jest bardzo fajna rzecz, to jest bardzo fajne, bardzo przyjemne też miejsce na baterię, całkiem spore, ale nie na tyle spore, żeby wszedł ten pakiet, który tu włożyłem. To jest Bashing trzy S sześć pięćset. Lubię te pakiety, to są softy, bardzo lubię te pakiety, długo je mam, długo je już kiedyś tam używałem, te używam y, krócej, ale one, one się fajnie sprawdzają i są takich przyjemnych gabarytów. Dosyć duża pojemność. Jak na model tej skali, to pojemności rzędu około pięciu tysięcy, to już tu moim zdaniem byłoby ok, żeby sobie sporo pojeździć, a taki sześć pięćset to jest, słuchajcie, upalania już naprawdę bardzo, bardzo długiego. Natomiast y, myślałem nad tym, on nie wchodzi tutaj seryjnie i nie są seryjne te trzy rzepy dodatkowe, raz, dwa i trzy, tylko był taki podłużny, wsadzony. Myślałem, co tu zrobić, żeby wszedł ten, y, ten pakiet w tą rynienkę, w tą, w tą, w tą tackę i już ją prawie ciąłem, żeby ją rozsunąć, bo na szerokość wchodzi, ale na długość nie wchodził. I tutaj jakby nie było problemu, bo pod spodem wspominałem o tym, że są te dodatkowe, dodatkowe otwory, gdzie pozwoliłyby to rozsunąć, ale na środku byłoby niestabilne, trzeba by coś wzmacniać, no można by coś osobno wydrukować i tak dalej, ale wpadłem na, że tak powiem, genialny chyba pomysł, jestem z siebie dumny, po prostu odwróciłem ją, tą tackę, ona jest taka nie za wysoka tej wysokości, odwróciłem ją do góry nogami, po prostu. Dodałem wtedy tylko te rzepy, no bo wtedy mamy płaską powierzchnię, na której możemy położyć pakiet, ale no nie możemy wywalić zupełnie tacki, bo nie mielibyśmy jak przypiąć rzepami, tak? Bo trzeba by tu, nie wiem, no, no, w podwoziu robić otwory i potem by paski by wy-, absurdalne wystawały pod podwoziem, więc odwrócenie jej daje nam możliwość założenia pasków. Tam są fajne otwory, chyba akurat trzy takie przygotowane, że no wiadomo, dwa rzepy już by wystarczyły, nawet jeden pewnie, ale ja tutaj dałem na maksa, dałem trzy, to są rzepy tam chyba z Kyosho, z X-Ray, jakieś tam miałem pod ręką. Ten podłużny, daję go na maksa do przodu, po to, bo widzicie, tu już jest blisko do tego, do tego obracającego się wału i do kubka, ale ten pakiet jest teraz tak trzymany, że no naprawdę no cztery rzepy na takie autko i taki pakiet to jest jakby po, po, po co najmniej podwójna, potrójna moc, jak nie więcej, także to jest trzymane bardzo dobrze i to jest bardzo fajna modyfikacja. Jeżeli chcecie używać takiego pakietu, przypomnę, Gens Ace Bashing trzy S, czyli jedenaście jeden wolta, sześć pięćset, bardzo fajne pakiety. Są dostępne na przykład w sklepie R C Team we Wrocławiu, z którym współpracuję, który mnie mocno wspiera, także mogę Was na przykład tam skierować, żebyście sobie taki pakiet lub inny zakupili. I to załatwia nam temat, to załatwia nam temat zasilania. Trzeba było przelutować wtyki. Ja od dłuższego czasu używam wszędzie X T dziewięćdziesiąt. Tutaj były śmieszne dinsy. Nie lubię ich, działają, można, ale nie lubię, także od razu było rachu, ciachu i postrachu, zalutowanie X T dziewięćdziesiąt i to jest też coś, co jest nieseryjne. Dalej, nieseryjna jest apka, którą steruję. Używam tutaj Sanwy M siedemnaście, takiej już z wyższej półki aparatura. Ona daje niesamowite w połączeniu z przynajmniej takim przyzwoitym reglem, jak jest tutaj. To nie jest sensorowy regiel, ale już daje bardzo fajne, bardzo fajne poczucie dozowania mocy i z niezłym serwem, już takim szybszym, to daje wszystko w połączeniu, jakby, no wiadomo, nadajnik z odbiornikiem, szybki przesył, w miarę precyzyjnie można tym modelem już tutaj jak na ten model sterować i to jest fajne. To jest bardzo dobra, uważam, relacja tego, jak ten model precyzyjnie się, jak nie się nim precyzyjnie steruje, do tego jakby czym on jest, bo on de facto no to nie jest jakby półka zawodnicza modelu, to jest taki, taki street basherek, bym powiedział trochę, o lekkiego, do lekkiego offroadu powiedzmy basherek, to jest po prostu rally. I jak mówimy już sobie o jakimś tam elementach zawodniczych, czy o, o jakimś tam sposobie, jak to się zachowuje, jeździ, to co jest fajnego? Tu widzicie, te aluminiowe wieże są fajne. Yy, amortyzatory są takie standardowe, są tutaj no, plastikowe, mają te czapki, to no, skakać tym nie będziemy, więc to raczej wytrzyma, póki się nie będą gwinty zrywać, to działa, ale wiem, że jest taki, albo wy, wyszedł niedawno taki upgrade'owy, upgrade'owy element, yy, który obejmuje aluminiowe amortyzatory, widziałem na fanpage'u C E N Racing, także to jest coś, co może być fajne, ale nie trzeba tego. I tutaj jest trochę, chciałem o tym powiedzieć, przed chwilką sobie delikatnie ustawiłem, jest fajne jest to, że można się tym modelem już pobawić, troszeczkę go ustawić, jeżeli chodzi o geometrię. Można tutaj się pobawić pochyleniem kół, zarówno przednich, jak i tylnych, i to zarówno na mocowaniach tutaj, jak i na samych mm, turnbuckles, czyli na, na drążkach, podobnie z tyłu. To jest bardzo istotne, żeby przynajmniej ten camber, czyli ten kąt pochylenia sobie móc ustawić, żeby to, to miało, że tak powiem, ręce i nogi. Można sobie ustawić osobno zbieżność z przodu. Ja ustawiłem ten model, pamiętajcie, żeby to robić z włożonym pakietem, żeby masa była obciążona, z ustawioną wysokością. Ja akurat zostawiłem seryjnie, nie, nie miałem teraz czasu, żeby się tym bawić i ustawiłem sobie lekko rozbieżny. Należy to, tą, te rzeczy, szczególnie tą zbieżność i kąty pochylenia na włączonym modelu ustawiać, żeby koła były wycentrowane, żeby, bo jak one się będą lekko niewycentrowane, to wszystko będzie się zmieniało wraz, ta geometria się zmienia wraz ze zmianami kąta położenia kół.
Mamy tutaj, zobaczcie, sporo możliwości ustawień, ustawień amortyzatorów na wieży, na wahaczach, zarówno z przodu, jak i z tyłu. To jest fajna rzecz. To, co jest fajne w tym modelu, to jest jego taka prostota, a jednocześnie wszystko to, co powinno być, to tutaj jest. Bardzo fajnie ten moduł na przykład tu jest zorganizowany, żeby dostać się do serwa, a aluminiowy orczyk serwa również jest założony. Żeby dostać się do tego, do tego serwa, to się wykręca tutaj bodajże te cztery, tak, te cztery śrubki i to całe tutaj wyjeżdża. Mimo tego, że to jest fajnie zabudowane, widzicie taką ta, ta konstrukcja, tu jest taka rynienka, to, to chroni bardzo fajnie ten środek przed dostawaniem się brudu, syfu. Także to jest fajna rzecz. Mimo tego, że to jest, to po wyjęciu tutaj łatwy jest dostęp, żeby na przykład sobie tam założyć, jakby skręcić orczyk z tym, z tym, z tym drążkiem. Nie ma z tym żadnego problemu. Nic mnie tu nie wkurzyło przy takim podstawowym. Nie dobierałem się jeszcze do dyfrów. Trzeba będzie to zrobić, bo nie wiem ile i jak są zalane. Dopiero jak pierwsze takie zalanie się zrobi, to będzie można się pobawić troszeczkę jakimś setupem, zobaczyć jak to jeździ, czy jaka jest różnica w, w poruszaniu się tym modelem. Takie oponki są fajnie wyglądające, licencjonowane zakładam, Pirelli P zero. Mają taki bieżnik, jak tutaj widzicie. Guma jest taka dosyć miękka, no, no nie sprawia wrażenia, że będzie jakiś super grip, ale spoko, spoko opony do takiej ogólno-zabawowej aplikacji. Znowu z góry jeszcze widać wszędzie te śrubki nierdzewne, mówię, to nie jest, to nie jest standardem. I zastanawiam się, czy coś tu jeszcze jest na tą chwilę takie godne poruszenia czy omówienia. Wydaje mi się, że to chyba na tą chwilę jest wszystko. Już w serii w stoku ten model jest bardzo fajny, słuchajcie. Te, ja omawiam wam pewne modyfikacje. Z takiego, z takich must have, które bym powiedział modyfikacji, to jest tylko według mnie jedna, którą należy zrobić, bo to chłodzenie wystarczy, to wszystko tam jest ok. Zmieniłbym jedynie serwo, bo to będzie psuło jazdę, to będzie ten, ta apka seryjna niech sobie będzie. Yy, na początek wymienić tylko serwo, nic więcej, żeby, znaczy nic oczywiście nie musicie robić, ja mówię tylko, żeby, żeby cieszyć się tym modelem, żeby on sprawiał większą frajdę, żeby czuć, że faktycznie macie nad nim kontrolę. To szybsze serwo tutaj jest naprawdę czymś, co uważam, że jest wymogiem. To troszeczkę pomału się zmienia w, w modelach, szczególnie Arma trochę na, nadrobiła te serwa, które wsadza, już nie są aż tak wolne, aż tak słabe, także to fajnie na, na plus. Tu akurat naprawdę shit to było to, to, to serwo i nie wyobrażam sobie dobrej zabawy z tym serwem akurat ja na tym etapie, na którym powiedzmy jestem. Dobrze, filmik zrobił się na dwadzieścia minut w plusie.
Więc nie będę teraz dogrywał jazdy, tylko nagram na osobnym, a to jest taki, taki film dla osób, które są zainteresowane szerzej tym, tym podwoziem i zastanawiają się kupić, nie kupić i zastanawiacie się o części. Słuchajcie, z częściami, jakby części, dostępność ich, ja tam coś tam sprawdziłem, trochę w Niemczech, trochę w, w Anglii, jak macie jakieś z Niemiec bez problemu można ściągnąć, wysyłka kurierem, no trochę droższa niż u nas, ale, ale też oni sprawnie wysyłają, więc jak są dostępne, to, to się tym nie martwić. Póki czymś tu się nie wyrżnie, nie uderzy, nie walnie, to, to aż tak to nie przejmuje. Części jak są dostępne, to są tanie. No ja po prostu ten sprzęcik zakupiłem, nie przejmowałem się za bardzo, wiem, że jakieś tam jedno, drugie źródło jest i tyle. Serducho też kupiło ten sprzęcik, ponieważ no po prostu wygląda jak wygląda, ale mogę Wam powiedzieć, że alternatywą, którą, która gdybyście rozważali, jednak się obawiali, chcieli taki tego typu model, ale jednak coś innego, jednak coś, co jest dostępne w Polsce z szeroką dystrybucją, zwróćcie uwagę na H P I. Uważam, że to jest, jest, są jeszcze dwa takie modele. Jeden to jest H P I i to jest Subaru Impreza i to jest, to jest również taka, taka wersja Rally. Uciekło mi teraz, uciekła mi teraz nazwa tego podwozia. Drugie to jest Carisma i sobie możecie zobaczyć, nie wiem, może, może będzie się u mnie też pojawiało coś tam na, na, na kanale z tamtych modeli. Nie będę się rozpisywał, ale dla mnie, jakby, bo robiłem rekonesans, jest taki kanał też, który od jakiegoś czasu tam sobie, sobie śledzę e, i tam gość porównywał właśnie Pumę z tym H P I i W R osiem, o, przypomniało mi się, W R osiem, czyli tą, tą, tą H P I W R osiem z budą od Subaru Imprezy, również bardzo fajna, i tą Carismę. I on tam opowiada o tym, takie porównanie tych trzech sprzętów wykonywał. Najbardziej tak podoba mi się ta Puma, potem, potem gdybym szedł, to bym szedł w to H P I, tam fajne też upgrade'y polecał, koła i tam układ skrętu, no, fa-, fajne sprawy, ale dobra, nie o H P I tu mówimy, tylko mówimy o C E N Racing Puma. Na dzisiaj, na tą chwilę w tym materiale to chyba wszystko. Wydaje mi się dosyć wyczerpująco. Jak macie jakieś pytania, to napiszcie w komentarzu. Jak macie jakieś sugestie, to też napiszcie w komentarzu. Zapraszam Was też na grupę R C Koledzy na Facebooku. Tam się dzielimy wiedzą, możecie spokojnie też takie pytania zadać, jakbyście gdzieś nie znaleźli odpowiedzi na YouTubie, czy, czy bym nie odpowiedział przypadkiem, to, to po prostu wbijajcie na tą grupę i tam na pewno, jak nie ja, to któryś z kolegów Wam odpowie i dostaniecie informację, bo taki jest między innymi zamysł tej grupy właśnie, żeby się tą wiedzą dzielić. Trzymajcie się, dziękuję Wam, do zobaczenia. Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, dajcie łapę w górę, jeżeli ten materiał Wam się podobał. Hej!